Cześć moi drodzy, pokażę wam w programie Krita, jak obszar roboczy, układ graficzny zapisać, bo mam dostosowany do moich potrzeb i sobie mogę włączyć również paletę kolorów, można eksportować, importować. Ale pokażę, gdzie to wszystko zapisuje się. Jak wchodzicie do nazwy użytkownika z tą ikonką faceta w katalogu app data, jego normalnie trzeba pokazać widok, pokaż ukryte pliki, foldery i dyski, bo tak to normalnie jest ukryty. Roaming, katalog i tu jest Krita. Tu są workspaces, obszar roboczy. Do tego rozszerzenia zapisuję układ graficzny. Natomiast paletę kolorów zapisuje się tutaj. Ale ja mam kopię zapasową na dysku trzymaną. O, tutaj widzę, że on mi zapisał osobną, bo możecie paletę kolorów importować. Nie, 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 ja chcę importować. Szymek, kolory. Czy chcesz, aby to było zawarte? Czy chcesz, aby ta paleta kolorów była zawarta w twoim obrazie? Tak. Szymek, własne kolory. Tylko że trzeba zwrócić uwagę też, aby nazwa nie była taka sama, jak robicie kopię zapasową też. To znaczy importujecie to, ale też mamy różne inne opcje tu. Ilość kolumn. To samo z tymi pędzlami. Tutaj mamy Window Workspace. Jak damy nowy workspace, obszar roboczy, layout, custom layout. Obszar roboczy dostosowany układ graficzny. To on automatycznie się zapisze. Tylko że jakbyście jeszcze go modyfikowali, teraz to już nic nie zrobicie, można go również wykasować. O, nawet import jest opcja. Układ graficzny roboczy.
Na przykład jakbyście dodawali dodatkową opcję tu, Dockers, zależy co, może Artistic Color Selector, ale on akurat jest tu mały, sam numbered. To teraz jak zapiszecie to, Simon, wszystko się zapisuje tam w tym katalogu. Aha, to nie będę szedł tędy. App data, roaming, krita, workspaces. I tu mamy nasze opcje. Mamy obszar roboczy i nie musicie na nowo konfigurować. Podobnie z paletą kolorów i podobnie z pędzlami. Krita paleta kolorów. KPL to jest rozszerzenie palety kolorów. Nie, pędzle są tu. KPP to jest rozszerzenie do pędzli. Też można je, jak chcecie je kopiować z dysku zewnętrznego, to już pokażę. Tu się kopiuje pędzle, tu są pędzle. Tutaj paletę kolorów. Albo jeszcze można sprawdzić. Nie, to nie, to tutaj nie jest nic. Co to jest? Ale tu się zapisują workspaces, obszar roboczy. Także już wam pokazałem co i jak. I jeszcze jakbyście chcieli nowy ten dodać. Nową paletę kolorów możecie dodać. Simon Artistic. A dodam taką samą nazwę, co mi tam. To można też zjechać z tym i powiększyć ten obszar roboczy. Lewym przyciskiem myszki dodajecie kolory i macie ładny odcień. Już publikowałem to w poprzednim tutorialu.
Ale tu są dodatkowe opcje. Co my tu mamy? Bo jeszcze można edytować. O, nawet takie coś można robić. No, podoba mi się to, powiem wam. A, to fajnie wygląda, powiem wam. To może być przydatne, jak kolorujecie. O, tutaj mi się podoba. Kolor skóry mogę dodać. Aha, bo jak dam tu wyżej, to wtedy jest jaśniej. Co tu jest? A tu można ustawić ilość kolumn. No, wygląda to dość ciekawie. Simon Artistic. Na razie póki co nie występywał błąd. Simon Artistic. I on będzie na dysku zewnętrznym miał, także życzę wam miłego dnia.